O, oni mówili, cześć moi drodzy, bo chciałem wam pokazać, naprawili jedną rzecz, bo wyszła wersja dwa dziewięćdziesiąt dwa i zrobili ciekawą rzecz. Wcześniej, jak macie niewidoczny poligon, Blender zmagał się z przesunięciem niewidocznego poligonu. Wyeliminowano ten problem. Możecie niewidzialne punkty przesunąć, nawet jak macie gęstą siatkę. Już wam pokazuję. Deweloperzy w końcu ten problem naprawili. <laughs> Teraz jak kosmita wygląda ten mój obiekt. Jak ustawię sobie też krzywą, ka- najlepiej custom. Widzicie? Wcześniej to było niemożliwe, ale mój poligon muszę trochę e, przesunąć, bo jest krzywo, to będę mógł wam lepiej pokazać, bo mój poligon nie jest tak dobrze ustawiony, jak trzeba byłoby. Ja dzisiaj się patrzę, a tu nowa wersja mojego ulubionego programu wyszła. Dlaczego to przesuwam? Bo, bo muszę mieć postać do widoku ortograficznego. Powiem wam, jestem zadowolony. Nie dało się wcześniej gęstej siatki poligonu tak ładnie przesunąć jak teraz. Chciałbym wam jeszcze raz to pokazać. Na przykład skoncentrowałbym się jeszcze raz na tym moim poligonie. To jest mój model, który robiłem. Włączę sobie to oświetlenie. Jestem zadowolony, powiem wam bardzo, co oni zrobili, deweloperzy z Blenderem. Bardzo dużo zrobili, powiem wam. O, teraz mamy fajne światło studyjne włączone. To, co najbardziej w tej wersji lubię, to to. Przeźroczystość siatki. Ale to, co oni teraz zrobiło, to przeszło moje oczekiwania. Już wam pokażę, bo oni o tym mówili. Silhouette to jest też opcja związana z tym. Ta opcja akurat powoduje, że nie mogę do środka dać, nie mogę wcisnąć tego do środka, ale jak to odznaczę, to zobaczcie, jak ładnie mogę poligon ustawić. Zależy też, jak ustawię pędzel. Autosmooth to jest takie fajne auto wygładzanie, automatycznie po przeciągnięciu poligonu wygładzi wam. Ale jak, jaką opcję wybiorę? Tą?
Bo można tutaj, moi drodzy, wybrać. Ja lubię tą opcję e, smooth. O, mamy smoother, gładziej. No to wspaniale. Wolę projected. O, widzicie? Pokażę wam jeszcze. Oni tłumaczyli. Zależy, jak daleko macie pędzel. O, czy, czy ja tutaj na coś nie zwróciłem uwagi? Hardness to jest twardość. Tego muszę to dokładnie zrozumieć. Auto wygładzenie to nie wiem. Czekajcie. A jak daleko ma wyciągnąć punkty poligonu od powierzchni podczas przeciągania punktu za pomocą narzędzia grab. O, widzicie, zależy, jak jest tu blisko, to mi mocno przeciągnie, a jak tak, to delikatnie. O, widzicie, jak ładnie mi wygładził. To samo z ustami. Uwaga, bo jak zaznaczycie to, to niewidzialny poligon nie będzie przesunięty. Ale teraz Blender super mi się w tym programie teraz, moi drodzy, pracuje. Widzicie? O, widzicie? Kiedyś tak się nie dało. Dlatego ja ten program teraz naprawdę jeszcze bardziej lubię. Nie no, spoko to wygląda. Morph Target będę mógł robić. Tu sobie przesunę to. O, widzicie? Nie dało się kiedyś tak robić. W tej wersji to naprawili. Czy ja mam tutaj opcję skrótu? Chciałbym się dowiedzieć, jaki jest skrót klawiszowy do zmiany wielkości pędzla, bo na razie póki co nie wiem. A to co to jest? A, nacisk. Jak macie tablet, to się wam to przyda. O, widzicie? <laughs> Pinokio. Nie no, ładny nosek trzeba jej zrobić. Moją koleżankę z pracy modeluję, która ma na imię, nie powiem jak, bo potem powie, że ja publikuję jej imię bez jej zgody. Tylko że jej dawno nie widziałem na oczy i tęsknię za tą dziewczyną. Moja matka, moja mama kochana mówiła, bo że ta dziewczyna jest do mnie podobna. Dobra, i mamy tutaj ładnie zrobiony poligon. A tutaj teraz skupimy się na tym.
Widzicie, jak przyjemnie się teraz modeluje? O niebo lepiej niż przedtem. To nie jest to, co było przedtem. Przedtem Blender pomijał niewidoczne obszary, ale w wersji dwa dziewięćdziesiąt dwa, która teraz wyszła, Blender idealnie rzeźbi poligon, nawet gęstą siatkę poligonu, bo oni tam tłumaczyli, że to ta opcja jest dopracowana. To życzę wam miłego dnia.